Ale pokaż, Mati, jak ty nurkujesz. Wszyscy chcą zobaczyć, jak Mati nurkuje.
W sensie jak tu jest potok.
Dawaj, Mati, no musisz usiąść, no, usiąść na dupie po prostu.
Tak?
No.
A, żartowałem. <laughs> O, można się odlać wreszcie.
A głowa? Mati musi nosa zapuścić. No ale ten zapodał. Dawaj, ja ci posmaruję już.
Tu gdzieś nad dupą. Tu gdzieś odtąd w dół.
To majonez.
Mortadela!
<laughs> Tylko weź, bo nie chcę mieć tłustej ręki, proszę.
Ale no co?
Czym mogę to wysmarować? Wiem, mam szpachlę. <laughs> Czekaj, mam szpachlę. <laughs> Czekaj, bo mówiłem, że gdzieś tutaj na dole, tak?
O, tutaj to sam dam radę. Ja pierdzielę, ile ten szpachli tu dał? Weź tą szpachlę, daj mi na przód. Ja pewnie mam tu białą plamę na plecach.
To masz pas startowy, że tak powiem.
Co mam?
Pas startowy. Nie, ale to... Ty, piżama! Pał! O! Dawaj, dzigdziu.
Nie wiem, jak na to najechać. Na pewno nie tak.
Nie tak. Jak coś nie. Nie bierzcie przykładu.
Pyk, ja robię tu back, tu back, tu back, tu back. Ja w szoku jestem, że zrobiłem. Szykier bum, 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 bum. Prawie.
Ale jaki ten był?
Jak będziemy robić tylko blanty, do tytułu na filmiku pojechaliśmy na Nieporęt po blanty. Pod nóż. Dawaj halfka pauzę. Za wszystkie dobre krzywdy sam przeproszę.
Ale weź to posprzątaj chociaż. Otwór.
Dobra, coś czuję, że to nie jest dobry pomysł, żebym szedł z tą kamerą, ale chcę zrobić jakieś ładne ujęcia wodne. Patrz, złapałem coś. Chcesz? Małżyk.
Żeby tego mało tu było.
Dobra, kaczkę, puszczam kaczkę.
Nie no, że nie rzucę. Mati puszcza kaczkę. 3, 4!
4! Let's go poppin'!
Nice! Let's go, pupu.
Szukam jeszcze jednej. Mam jeszcze lepszą.
Dawaj, 5, rekord.
Ach, dobrze leciała.
Czy ktoś pobije Matiego?
W okularach?
No a co? Oj, uciekamy, bo chłopaki nie wiem, czy sterują dobrze.
Nie wiem,
Dobra, to jest zabawa? Fajnie. Muszę kiedyś spróbować.
Który to twój raz na tym? Przyspieszyło.
To jest windsurfing czy co?
No, chyba tak.
Ty jesteś jak ryba w wodzie chyba tutaj.
Ja na samych rękach
Zobaczcie, stopy.
Ej, a ja zrobiłem słowiański przychód w wodzie.
idę. <laughs> Bo na lądzie Mati nie potrafi, jakby co.
Ty jesteś bon appetit.
No nie, bo nie dotykam wtedy piętami ziemi. Tyłem, tyłem.
Uciekamy, uciekamy, tyłem jak on jedzie. Chyba jak ci się podoba ten spot? Podoba ci się tu?
Jest piękne.
Piękny jest, ale nie ma bęku, co?
Chyba najlepszej przeszkody na świecie.
Dajcie bęk. Gdzie byś zbudował ten bęk? <laughs> Wszędzie. No.
Na pewno by się miejsce znalazło.
Na bęk.
Na przykład tu.
O, tutaj taki bęk potężny. Nice. Młodzi zdolni, hulajnogersi.